Wysłało się, wysłało się. To jest dobra oferta jak dla mnie. Ja bym przyjął. No jaki stream, Boże, ja się wyciszam zaraz.
Żywo?
Ja se włączę kasku niesamowita, hopie.
Donate?
Szybka reklamka. <laughs>
No, ej, czemu ty kurwa Big Girls jak <laughs> profilowe Steama?
Co?
On ma chłopie jako profilowe Steama ma Big Games. <laughs>
Big Games.
No kurwa.
Gramy Roblox Pet Simulator, nowy update.
Road po platynę Roblox Simulator.
Jaki ty masz nick? DAV V1? Czy DEAVE Man? O, widzę. O, jest Big Games. O, jest czarnu.
Nyga, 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 nyga.
Pewnie
Yeah, you know the way.
O, jestem ready.
zastanawiacie się.
Nigger, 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 nigger.
Zmieniło się już. Zmieniło się na tego ośmiolatka, co masz na profilowym.
Ej.
Zmieniło się już.
Ej, mówmy N-worda do czasu, aż nie dostanie bana, Iksio.
<laughs> Nie lubię czarnych butów.
Nie, nie lubię czarnych, dużych ołówków.
<laughs> <laughs> Nie lubię czarnych majtków.
Dobra. Żartowałem, kurwa, nie dla ciebie. Ale gram czarnym, dużym raperem. Co? Chłopie, żabka jest zamknięta już.
No bo ja nie rozumiem, żabki kiedyś były do 23, a teraz niektóre są do 21 nawet.
Ej, kto to jest koszykarz Antoś mnie zaprasza do ekipy? Zaproszę go.
To nie jest przy... No właśnie.
Nie, nie, nie. Ej, to jest ten taki ziomek z trzeciej klasy, dodaję go.
Ej, czemu my gramy czwórki?
No bo nie da się. Chyba. To jest Ej, czemu my gramy?
Nie włączyłeś, było wyłączone.
A no, my gramy z jakimś ziomkiem. Oj, to jest ranked chyba. Co tu robi koszykarz Antoś w naszej ekipie? <laughs> Jezus. Ej, wyszedł debil. Ej, bo nie ma chyba zadania. Nie, czy jak się wyskakuje, to się dostaje zadanie, nie? Nie, nie mam. To nie jest ranked.
Ej! To jest Antoni Ryszka mi właśnie napisał, że to on jest. <laughs> Zlikowałem jego imię i nazwisko, jest dobrze.
<laughs>
Antoni Ryszka mieszkający na Bednorzu. Napiszę mu, żeby spierdalał. Bo pyta się, czy ma mikro.
Co?
Pyta się, czy mam mikro. Ej, nie dolecę. Dobra, lecę, lecę, lecę.
Adam Kutaśko.
Zamknij mordę, Igor Kagalec.
Adam Kmieciek.
Nie, ten śmiech był na poziomie kastralca. Nie, bo nie mam. No zostaw to! Wziąłem. Ale lamus, ale lamus. Nie, nie, nie lamus! Super jesteś ziomek, nie zmieniaj się. Dead. Jeden. Drugi. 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 Jeszcze trzeci, jeszcze trzeci na dole był. Trzeci, trzeci, trzeci. Dead. Kto mi go zabrał? Kto mi go zabrał w tym momencie? Nie no. Dedam. No bo nie dedam, ale maloła. Chłopie, chłopie, trzy fragi mam, nie? Chłopie, to jest takie proste. Boże, a wy ile? Jeden? A nawet nie. Easy, easy.
Easy for
Lubi.
Ja. To nockę walimy.
Czemu to nie jest ten ranked? Ja mogę gadać na ron. <laughs> Ja mogę gadać na tej nocce. Mi się nie chce w Fortnite grać całej nocą.
Hopie, ja w tą grę maksymalnie mogę grać z 2 godzinki, nie? Bo mi się potem już mi się odechciewa.
No, tak mam. Chłopie, ta gra po pewnym momencie jest tak nudna.
Już to zrobiliście. Ja se lutuję.
Tam nic nie było. Nawet pompy. No, ten safe, kuźwa, czekasz tu jeszcze minutę 30 po to, żeby albo tam wejść i dostać, chłopie, tą broń, to gówno, albo, chłopie, nie dostać pompę, która też jest gównem. I kiedy się może nie zrespić, co nie? Nie masz tam.
Właśnie nie może.
To... O! Mogę wreszcie mieć pompę, czy nie? O jest.
Ile tych bumerangów na tej mapie? Dobra, lecę na ten. Lecę na tą. Tą. Chodźcie na stację szybko.
O!
Nie, nie sprawdziłem właśnie. Tu masz pompę. I tu masz, o, tu masz, no. No, ale to mi się nie da, da się. Gdzie jesteś? Tu, no.
Jeden plan, wiele nastrojów. Podaruj sobie i komuś bliskiemu wolność słuchania w Spotify Premium Duo.
O Jezu.
Cieszcie się muzyką wspólnie lub zaczerpnijcie oddechu przy własnych playlistach.
Nie wiem, co za informatyk to programował.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Nie podskoczyłem. Patrzę mi z doba.
Czemu ja miałbym się wyłączyć?
1000 godzin. Plus na Xboxie. To jeszcze też trzeba dołożyć. A ja w to nie grałem 3 lata, chłopie. Jak ja w przerwę miałem.
Masz jakieś... Nie doskoczyłem. Jeszcze raz. <laughs> Chodź tu. Normalnie, chłopie. Ej, bumerangiem ktoś rzucał. Ma ktoś heala tego? No. Tego gówna.
Czołg.
Dedasz paleta. Nie. Aha. Gdzie ten debil? Tu się gdzieś leczy. Ale refleks dzika. Biorę to. Chłopie. Że już rejda masz. Chodźmy zrespić paletę FN. Bo się pulta. Tylko jak się stąd wychodzi? Jak się stąd wychodzi? A to? A tu, dobra, czaj. A tu? Ej, bo tu ziomki są. To jest bez budowania przecież gramy. Deda, trzeci. Chłopie, ostatni jeszcze został. Chłopie, ja ich wszystkich zabiłem sam. No a nie? I ksio, zrobiłeś jednego fraga z tego?
Gino.
Oba już mi się odechciało z tą grać. Leczenie.
Tu.
Teraz po chłopie lecimy po koronkę. Znaczy po wina. Mogę tą dużo mi... A. Dzięki.
Zabijesz spokojnie. Pistoletem. Idę. Deda, deda, deda. Nie mam snajperki. No, a mam tą taką z celownikiem. No to jak mi dasz inną. Ale nie zieloną. Tą taką to, no jak mi dasz tą taką, wiesz, takiego tego skara. O, tu mam, dobra. To se weź. Bo ja z tego i tak nie umiem strzelać. I tu masz złotego za klucz, to będzie mógł kupić. I tu się strzelają, chodźcie. Ich się coś idzie już. Tu na dole, dobra. A no, pewnie. No to minus 60 po kewie. A były kiedyś czołgi, pamiętam. Nie był najlepszy sezon. Były lepsze. A ty nie grałeś wtedy. W tych takich starych sezonach, jak wyzywaliście Fortnite'a z tym. No to wtedy grałeś, no ale wtedy jak był jeszcze lepszy sezon, to nie grałeś. Pierwsza mapa, och. No chłopiec przecież z Karolem grałem, potwierdzisz ci to? No to by... No w ósmym sezonie, w ósmym sezonie, w ósmym sezonie, ósmy sezon. To jeszcze było przed rozdziałem drugim, rozdział pierwszy, ósmy sezon. To wtedy wyzywałeś Sadim Fortnite'a. Mówiliście, że takie gówno jest. Wy... Po czym? Po Spidermanie? No, no tak, no wtedy wyzwaliście. I wtedy też każdy w to grał. Ale to też wcześniej też już graliśmy i wtedy, nie wiem, wtedy też chyba grałeś, no. Ale to miało. To nie pamiętam wtedy.
No chłopie. Ale to była pierwsza mapa z Tiltedami. Ale ci to chłopie, ci to potwierdzi ci to, każdy ci to potwierdzi, no. No, na tej pierwszej mapie grałem. Przecież to był rozdział pierwszy, pamiętasz? Był rozdział pierwszy, rozdział drugi, rozdział trzeci, teraz jest rozdział czwarty. To w rozdziale pierwszym był taki skin, taki skórek, ten pierwszy banan, nie? Pierwszy skin banan, taki typowy i on był w rozdziale pierwszym, w sezonie ósmym. A że w sezonie pierwszym? No to tak. No, ty nie rozumiesz, bo ja mówiłem, że rozdział pierwszy, a nie sezon pierwszy.
Rzeczy tu macie. Ej. Rzeczy to macie. No tu.
Nie wiem, co mam mówić sobie, nie wiem, co mam mówić tobie.
Macie rzeczy.
Niszczę wszystko jak zły człowiek. Nie wiem, czy ktoś pomoże mi. Nie mam czasu na kłótnie, mała, więc chodź tu do mnie. Ta, te gorsze chwile szczerze nieistotne.
No już strefa, ja pierdolę.
Dobra, mniejsza, teraz słuchaj go. Nie wiem, co opowiedzieć tobie. Mam dwa serca, ale to inny świat. Mamy cel, buduję dom i ciebie w nim chcę. Długi bieg, spoglądam w niebo, błękitnie tam jest. Niech zniknie ten stres, niech przyjdzie ten dzień.
Tu są ziomki jakieś. Tu też są. Kaj ty jesteś? A. Strzela do mnie jakiś cwel. Nie ma maców już.
Masz jakieś leczenie?
Nie, nie, mam tylko... Znaczy mam trochę, mogę ci dać w sumie.
O dobra, mam.
Że ja maców zero mam.
Chodź ci dam.
Chodź do strefy, przejmijmy tą górkę.
Dobrze. Ziomek. Dead prawie. Ale dobra, laser w sekundę dostał. Drugi. Leżą?
2v1.
Nie mogą być za nami? Za nami! No strefę z nim nie wygramy, no. Ej, no. Minus 70 coś ma chyba. Minus 50. Iksio.
No.
W tobie nadzieja.
Wiem.
W Spotify Premium nastrój nigdy nie siada. Słuchaj ulubionej muzyki bez reklam o dowolnej porze dnia i nocy.
Dostaję, no.
Przejdź na Premium i słuchaj po swojemu. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Nie.
Dobrze było, no.
Zabi. On miał 10 kili.
Dobra, ja też się wwaliłem, no, zrobiłem to.
Nie.
Nie chcę mi się w to grać już.
Ja bym Bysio pewnie nie będzie chciał z nami w platynę pił.
Duo se grajcie, ja nie gram.
Nie wiem, czy nie będę spadał. Nie, kręcić. Nie mogę grać. Kto to jest Fryderyk Medyk? Ja? Muszę. Dobra.
No i to pobierać tego Paydaya 2, coś nie będzie się grać.
Idziemy, to jest fajna gra. Adi powiedział, że to jest spoko gra i że będzie w to grał.
A już widzę, jak on gra. Czy będzie może grał, ale jakoś długo.
No, Adi szczerze se tą fajnie gra, bo on se tam chłopie tylko biega i zabija. My z Wiesiem robimy. Jak chce. Ja będę rankeda jednego spróbował. No, już wolę te rankedy grać niż chłopie zwykły. Zwykły nic nie da.
A ja mam Scrap Mechanic dalej, to instaluję to, bo mi się w to nie gram.
Rank ekipy złoto dwójka.
Nie kupię. Jak mam kupić? Nie jesteśmy na wielką stopę. Dobra. Przekonałeś mnie. To jest jedna rzecz, którą mogę, to ten chyba.
Rocket Pass PW.
Ile? To kupię na jeden tylko miesiąc. <laughs> Będę miał. No.
Ja się zastanawiam, czy nie będę grał w Rocket League, ale to nie jest jakaś też gra, w którą się dużo da grać, bo dla mnie skakanie samochodzikami i strzelanie do bramki.
Co jest?
To nie jest ciekawe. Ty, a no nie jest dużo. Ej, a łatwiej się gra na klawie czy na padzie?
Który zmieni to wszystko. Póki co mgła zasłania moją przyszłość. Może przyjdzie taki dzień, żeby słowa się miniemy i nawet nie będziemy wiedzieli. Wśród ludzi tak przed siebie zapatrzeni pobiegniemy i znikniemy w tłumie, jakbyśmy dla siebie nie istnieli.
Wyłączasz?
Łopatki śniegu, które topią się od gleby, mimo że dawno skuł już nas ten chłód,
Jakbym miał lepszą kartę graficzną, to bym...
Ej, też mi pisze przy instalacji 46 giga, a zabrało mi 80.
No właśnie.
Co? A mi się to będzie instalować co mną.